Jarmark Dominikański. W ostatnim tygodniu jarmarku został nam szesnastego i siedemnastego sierpnia. Od dziewiątej do osiemnastej pan Cejrowski autografy na książkach stawia, pogadać można chwilę, fotografię zrobić, zdjęcie za Ojcze Nasz albo za co więcej, za różaniec, rąsia. Więc zapraszam serdecznie. A proszę pana, jak trafić? Najłatwiej znaleźć sobie hotel Hilton na Starym Mieście Gdańskim, nad Motławą stoi i jak się wychodzi przez drzwi tego hotelu, na wprost jest ulica Podwale Staromiejskie. Tam zaraz sto kroków od tego hotelu jest moje stoisko. Idąc od hotelu to będzie w ogóle pierwsze. Ono ma numer sześćset szesnasty. Jest w tym samym miejscu co w zeszłym roku, tylko numer mu zmienili. sześćset szesnasty. Na Podwalu Staromiejskim, a dokładnie przy pomniku tym, co za polskość gdańska, przy skrzyżowaniu ulic Tartacznej i Podwale Staromiejskie, sto metrów albo sto kroków od Hiltona przy Targu Rybnym. Rąsia.
Studio Dziki Zachód.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jaśmina Nowak w zastępstwie za Krzysztofa Skowrońskiego i punktualnie godzina osiemnasta. Po drugiej stronie pan Wojciech Cejrowski, gospodarz studia. Dzień dobry.
Czy widzi pani morze?
<laughs> Nie, nie widzę morza, bo nie jestem nad morzem, ale
A, czyli pani w Warszawie siedzi, dobra. A ja widzę jezioro, proszę pani.
nie, w Warszawie też nie.
O, to jeszcze lepiej. Widzę jezioro i piękny zachód słońca się robi. Jestem zadowolony z pobytu na mojej wsi rodzinnej. Jestem też po żniwach. No i, a co tam u pani?
U mnie już też po żniwach, chociaż przyznam szczerze, że dzisiaj nawet miałam taką refleksję, że wszystko prowadzi do tego, żeby ogromne korporacje, i w sumie to jest już kolejny temat, żeby ogromne korporacje, żeby zupełnie zlikwidować rolnictwo i żeby te wielkie korporacje no, uzależniły nas od siebie w stu procentach, bo te żniwa z roku na rok są coraz trudniejsze i coraz mniej się zarabia. I taka krótka refleksja nie dotyczy też, też może to jakoś mnie bardzo prywatnie, bo więksi rolnicy sobie poradzą, ale ci mali na przykład mają w tym roku cztery razy mniej niż dwa lata temu. No i nikt nie byłby zadowolony, jakby zarabiał za taką samą pracę dwa lata wcześniej.
Tak, to jest stopniowe wywł- to jest stopniowe wywłaszczenie.
Tak.
Ja obserwuję to zjawisko też w firmach, z którymi współpracuję. Właśnie chciałem mamusi mojej zainstalować klimę. Zadzwoniłem do firmy, która w kilku innych miejscach, tu między innymi w tym biurze łamane przez studiu, zainstalowała klimę, żeby sprzęt się nie topił. No i ta firma już się zwinęła albo się właśnie zwija. Bo jeżeli opłaty wzrosły tak radykalnie, że oni zarabiają w gruncie rzeczy tylko na opłaty, to zdecydowali, wolę pójść na etat. I to jest clue. Zaciskanie pętli na szyi małych i średnich przedsiębiorców ma doprowadzić do tego, żeby wszyscy poszli na pensję do jakiejś korporacji, rezygnując z tej wolności, jaką była prywatna własność jakiegoś małego nawet przedsiębiorstwa. No więc to jest wywłaszczenie. Jak zmusić ludzi do tego, żeby przestali być właścicielami, powiedzmy, sklepu. Ćwiczy się tę metodę według tych samych zasad, co za komuny. Była na początku komuny, jak Bierut w Polsce rządził, wojna o handel. I mój dziadek to przeżył. Miał sklep, przychodził urzędnik skarbowy, rozglądał się po sklepie i mówił, pan zapłacił wszystkie podatki i jakoś tak w terminie. I to jest podejrzane, bo znaczy, że pan ma jakieś zapasy albo pan czegoś nie rejestruje, skoro pan miał forsę, żeby wszystkie podatki zapłacić. I ja tak oceniam, proszę pana, że jeszcze powinien pan zapłacić drugie tyle. To był domiar podatkowy. Z sufitu urzędnik skarbowy to brał. I co, co było następnym krokiem? Następnym krokiem było to, że jeżeli ktoś zapłacił, to szedł na przykład do więzienia, dlatego że coś ukrywał. No, zapłaciłeś wszystkie normalne podatki, przyszedł urzędnik, fasolił ci domiar podatkowy i skoro go zapłaciłeś, to znaczy, że się faktem zapłacenia tego podatku przyznałeś do przestępstwa polegającego na ukrywaniu jakichś dochodów. Coś jeszcze miałeś. No to wszedłeś do więzienia albo ci zabierali konfiskata sklepu za przestępstwo podatkowe polegające na tym, że ukryłeś jakąś forsę i starczyło ci na ten domiar. A gdybyś nie zapłacił domiaru, to zabieramy ci sklep za niezapłacenie podatków. Na tym polegało wywłaszczenie, wojna o handel na początku komuny i teraz stosują bardzo podobne metody. Domiar w postaci kolosalnych rachunków za prąd. No i już przedsiębiorcy nie stać na prowadzenie przedsiębiorstwa swojego, bo tak skalkulowali ceny za prąd, żebyśmy za cały prąd wysyłany na Ukrainę, to żeby pani zapłaciła i ja, i jeszcze coś tam dołożyli.
To
Mamy najdroższy prąd w Europie, są tabelki w internecie, proszę se wstukać. Są takie mapki jak mapa pogody, gdzie na zielono są niskie ceny, a na czerwono są najwyższe temperatury cenowe. No i Polska jest rekordzistą, jesteśmy.
ja nie tylko to wiem, ja też płacę za ten prąd i też prowadzę biznes, więc czuję to na własnej skórze i to jest, pan tak no ładnie może i wakacyjnie zaczął, tutaj też piękny zachód słońca będzie za kilka z ludźmi, są tutaj mali, średni rolnicy i to wszystko wygląda źle, zresztą nie tylko rolnicy, bo gdziekolwiek nie spojrzy się na jakiś przedsiębiorców, którzy mają małe spółki czy małe firmy rodzinne, no to powoli widzimy, że to już no jest taka przepaść, nie, przed nami. W sensie nie opłaca się prowadzić w Polsce uczciwie biznes, więc mamy patologiczny teraz system, który wszystko wskazuje na to, że no, <clears throat> Może tak, może, może pan powie, czy jest, czy jest to jakiś pomysł, żeby, żeby jeszcze to odwrócić, albo czy mamy jakiekolwiek narzędzia do tego.
Ten facet, ten facet, który te klimatyzatory instalował, to on tu u mnie był już wiele lat temu i mi się opłacało przywieźć go ze Śląska na Pomorze Gdańskie, bo był lepszy i tańszy od tych lokalnych tutaj ze Starogardu Gdańskiego. Bardzo dobrą firmę prowadził. Kilka razy wynająłem u niego usługę, byłem zadowolony, dzwonię po raz kolejny. To nie jest firma, która powstała trzy lata temu i nagle się zorientowała, dobra, nie dajemy sobie rady. Tylko firma z tradycjami. Jaka jest na to metoda? Ten system trzeba obalić. Wiatraki trzeba obalić. To są dostępne bardzo łatwo wyliczenia, że taki wiatrak nigdy nie wyprodukuje prądu, który zwróci koszt poniesiony na produkcję wiatraka i on nigdy też nie odrobi własnego śladu węglowego. To tam czerwoni w Europie wyliczają ślad węglowy. Jeżeli policzymy beton wlany w ziemię, tam trzysta pięćdziesiąt ton na tę stopę, na której on stoi, przecież maszyny spalające ropę, bądź w inny sposób pozyskujące energię, ale z takich kopalnych źródeł, musiały pracować, żeby te cementy wszystkie zrobić, potem żeby z cementu zrobić beton. Tam stal jest w środku, żelbetowe, ogromne stopisko, plastik. Też trzeba było z czegoś wyprodukować, z ropy. I tak dalej. Cały ten wiatrak ma potężny ślad węglowy i nigdy go nie odrobi. A w dodatku, co się robi z wiatrakami, które się kręcą, kręcą, aż się urwą. Zestarzał się, połamał się, urwał się. Wiatr silniejszy zawiał, urwał się. One są zakopywane w ziemi, bo nie mamy metody utylizacji, opłacalnej metody, czyli rozdrobnienia na kawałeczki i zrobienia z tego plastiku kolejnego plastiku. Absolutnie nieopłacalna technologia. No więc ten system trzeba obalić. Władcy oszaleli, władcy tego świata, władcy Unii Europejskiej oszaleli i pchają nas w coś, co będzie coraz bardziej nieopłacalne. Prąd będzie coraz droższy. Nie dlatego, że brakuje zasobów, tylko dlatego, że pakujemy się na przykład w taką technologię jak te potężne wiatraki pod Pelplinem.
No dokładnie i trochę będziemy śmietnikiem Europy. To jest też kolejna rzecz, na którą nie zwracamy uwagi, bo wspomniał pan o tych dużych wiatrakach. Tak samo z fotowoltaiką. Rolnicy godzili się na to, żeby, nie wiem, oddawać czwartą klasę ziem nieużytków pod farmy całe.
Tak, całe, widzę całe pola zastawione, tam coś rosło.
Tak.
Pięć lat temu tam rosło na tym polu, więc tak, pod wiatrakiem ogromna stopa wielkości boiska do piłki nożnej, gruba stopa betonu, to już nawet jak ten wiatrak obalimy, to w tym miejscu nic nie będzie rosło. I teraz po, ponastawiane te plastikowe chińskie świństwa na polu, na którym mogłoby sobie, koperek mógłby sobie wyrosnąć i byśmy go sprzedawali za granicę.
To, że rosło, to jest najmniejszy problem.
No dobra, to jest wszystko.
Tutaj tak, tak, bo, bo to były zazwyczaj średniej klasy ziemi, raczej, raczej czwarto, czy czwartej czy piątej klasy, ale dużym problemem jest to, że nie da się tego zutylizować i o tym nikt nie myśli.
No ja też mam, proszę pani, piątej klasy i mam doskonałe wyniki. Na piątej klasie żytko uprawiam i orkisz w tym roku miałem w dwóch typach i proszę pani, mąkę z tego się robi i dzieci, które normalnie nie mogą jeść e, chleba, jedzą chleb z mojej mąki i nic im się nie dzieje. Jakąś tam skazę mają glutenową czy coś z tego mojego żytniego. W związku z tym e, mówienie mi, że piąta klasa ziemi jest kompletnie bezużyteczna i można tam rozstawić plastikowe świństwo, no to pod zły adres pani kieruje ten postulat.
Tak, tylko może <laughs> ja nie kieruję takiego postulatu, ale myślę sobie też, że jeżeli taki rolnik ma, nie wiem, dziesięć hektarów i ktoś mu zaproponował dużo wyższą kwotę niż byłby w stanie z tej ziemi uzyskać, no to on na taki deal poszedł. A to, że nie, nie myśli o tym, co będzie za dwadzieścia czy za trzydzieści lat, bo to przecież nie, nie jest, nie, nie trwa to wiecznie i że potem taka utylizacja może go kosztować. Zresztą były takie przypadki, gdzie rolnicy no, czuli się oszukani, bo gdzieś tam w ma-, małym druczkiem było, było napisane, że na, na własny koszt muszą to zutylizować i okazywało się, że po prostu pozostawali z ogromnymi długami. O tym też mało kto mówi. To jest, to jest duży problem.
Sos boso. Piecze gdzie trzeba. Jesteśmy w radiu, nie mam jak państwu podać do posmakowania, ale jest wybitny. Mój szwagier zabrał do Ameryki i może i tam będziemy sprzedawać sos boso, a mój nie szwagier, tylko znajomek z Luizjany powiedział, że pyszne i że on tym chce handlować w Nowym Orleanie.
Studio Dziki Zachód.